Wychowanie spartańskie dziewcząt. Zacznijmy od tego, że dziewczyny były rozdzielane z chłopakami podczas agoge, czyli wychowania spartańskiego. Było to mniej więcej 6-7 rok życia. Kobiety były przystosowane do rodzenia dzieci, dlatego musiały być piękne, zdrowe, wytrzymałe. W związku z tym uprawiały sport, głównie lekką atletykę, czyli rzut dyskiem oraz oszczepem. Ale kobiety nie tylko do tego służyły. Gdy był najazd na miasto, także mogły służyć w armii i bronić miasta. Dlatego też musiały być wysportowane. No i jak się ubierały? Przede wszystkim ubiór był skromny, żeby przystosować je na zimno i zahartować. Nie miał jakichś ciepłych kożuchów, bo musiały się hartować. No i oczywiście nie jadły McDonalda czy jakichś super łakoci i podobnie jak mężczyźni jedli skromnie. No i oczywiście nie zapomnijmy, że jesteśmy w starożytnej Grecji, czyli kobiety nie miały praw wyborczych.